Pierwszego września uczniowie zebrani przed szkołą w galowych strojach. To może oznaczać tylko jedno – początek roku szkolnego. Już od ósmej rozpoczęły się uroczystości w Zespole Szkół numer trzy imienia Grabskiego w Kutnie. Jak szkoła jest przygotowana na powrót uczniów do szkoły?
Proszę Państwa, jesteśmy przygotowani. Dzisiaj rozpoczyna naukę w szkole sześciuset dwudziestu uczniów, stu czterdziestu dwóch w klasach pierwszych, w pięciu oddziałach, w sześciu zawodach. No, obowiązują procedury te, które zostały opracowane wcześniej. Myślę, że no, najważniejsze w tej chwili dla nas to jest bezpieczeństwo, zachowanie dystansu, dezynfekcja, maseczki w tych przestrzeniach wspólnych, tam gdzie będzie się większa grupa młodzieży spotykać. Natomiast dodatkowo wyposażeni jesteśmy w takie specjalistyczne stacje dezynfekcji rąk. Za chwilę dostarczone zostaną z rezerw państwowych dodatkowe urządzenia. Także tutaj nie ma w mojej ocenie żadnych zagrożeń. No, gdyby coś wyniknęło, no to wtedy będziemy stosować procedury.
Jak wyglądają zajęcia gimnastyczne w reżimie sanitarnym?
To znaczy są w mniejszych grupach, wykorzystywana jest sala gimnastyczna, ale również są to zajęcia, jeżeli będą takie możliwości na zewnątrz. Korzystamy ze stadionu miejskiego położonego w sąsiedztwie, także tutaj nie ma jakichś większych zagrożeń. Ja myślę, że jesteśmy lepiej przygotowani, dlatego że po pierwsze przeszkolona jest Rada Pedagogiczna, młodzież zna procedury, wiemy, jak zachowywać się w salach lekcyjnych, wiemy, jak w tej przestrzeni wspólnej potrafimy zgłaszać na przykład potrzeby. Ja myślę tutaj o uczniach, jeżeli któryś z uczniów nie ma z sobą maski ochronnej, to oczywiście może ją otrzymać w szkole. Także oprócz tego bardzo sprawnie żeśmy prowadzili nauczanie zdalne, w związku z tym, gdyby była taka konieczność, to oczywiście uruchomimy to, myślę, że jeszcze w lepszym wydaniu. No czekaliśmy, bo, bo ten kontakt z młodzieżą jest najważniejszy. Żaden inny system nauczania, żaden inny system nauczania tego nie zastąpi.
Czy czekała Pani na powrót uczniów do szkoły?
Oczywiście, że czekałam, tęskniliśmy za nim, za nimi wszystkimi, nie tylko ja, ale pewnie wszyscy nauczyciele. Myślę, że oni za nami tak samo już mają pewnie dość siedzenia z, za, za tyłu ekranu i chcą nas po prostu zobaczyć i na żywo się z nami spotkać.
Korytarze się zapełniły, jest trochę weselej.
Dokładnie, oczywiście, pewnie kontakt jest najważniejszy między y, nauczycielem a uczniem, więc myślę, że oni też za tym tęsknili.
Czy ma Pani jakieś obawy przed tegorocznym y, rozpoczęciem y, nauki?
Na pewno jak wszyscy ponowne, tak, po prostu ponowne jakieś obostrzenia, nauka zdalna pewnie albo hybrydowa, no ale zobaczymy, co, co, co czas pokaże po prostu.
Drodzy nauczyciele, zaproszeni goście, koleżanki i koledzy.
Dziś spotykamy się na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Szanowni Państwo, nauczyciele, pracownicy szkoły, rodzice, uczniowie klas pierwszych. Witam bardzo serdecznie na inauguracji nowego roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest mi niezmiernie miło powitać naszego szczególnego gościa, panią Magdalenę Krupińską-Kotulską, wicestarostę kutnowskiego.
Witam serdecznie wszystkich. Życzę wszystkim Wam wspaniałego roku szkolnego. Życzę, żeby każdy dzień był taką czystą kartką papieru w książce, która na koniec roku szkolnego zapisze się pięknym zakończeniem. Przed nami w tym roku szkolnym bardzo dużo będzie wyzwań powiatowych. Z panem dyrektorem i z innymi placówkami oświatowymi planujemy szerokie wybory Rzecznika Praw Ucznia. Będzie to na pewno niewątpliwe święto demokracji Was, uczniów, przy okazji czego poznacie swoje prawa i obowiązki. Jeszcze raz życzę wielu sukcesów. Niech każdy z Was zdobywa swoje szczyty. Niech każdy z Was płynie spokojnym morzem, zdobywając bezkresne oceany. A kadrze pedagogicznej życzę mało problemów, a wiele dydaktycznych wyzwań i współpracy z młodzieżą. Dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.
Szanowni Państwo, życzę wszystkim, aby nowy rok szkolny był źródłem radości, satysfakcji i sukcesów.
Jak czekaliście bardzo na powrót do szkoły?
No tak szczerze, bardzo w sumie, bo ten lockdown tak w sumie tak, no było trochę tęskno do szkoły.
No, po zdalnym, no warto wrócić, tak mi się wydaje. Będzie fajnie.
Stęskniliście się za znajomymi, za nauczycielami?
W sumie bardziej, no to jest tak nasz pierwszy rok w sumie, więc jesteśmy bardziej tak chyba przy, ciekawi właśnie nowych osób, nowych nauczycieli i bardziej chyba dlatego, że tak też tęsknota na pewno jest do ludzi, żeby tak chociaż wyjść do kogoś.
Jak czujecie się teraz w nowym środowisku?
Aktualnie jest trochę stresu, ale będzie dobrze.
Jak bardzo czekaliście na powrót do szkoły?
No, jakby to powiedzieć, e, od dawna, od początku wakacji, ale tylko ze względu na to, żeby spotkać się ze znajomymi, pogadać. A tak to w sumie cieszę się, ale też nie.
Dlaczego nie?
No bo trzeba będzie wcześniej wstawać.
A czy za nauczycielami się stęskniłeś?
Też, też, też.
Za którym najbardziej?
Za naszym, naszym starym Pawłowskim, bo to nasz wychowawca e, i w sumie, no nie no, ze wszystkimi, ale tak najbardziej z naszym wychowawcą.
Do której ty klasy teraz będziesz chodził?
Ósmej idziemy klasy, wszyscy tutaj.
Wszyscy. Czy czekałeś na początek roku szkolnego?
E, po części, bo jestem bardzo zestresowany egzaminami, ale nie jakoś nie bardzo chcę chodzić do szkoły. <laughs>
Nie brakowało ci szkoły, wolisz y, wakacje, nie, nie trzeba wstawać pewnie wcześnie.
Tak, dokładnie. Mm, Lubię to mieć tak czas wolny dla siebie.
A nowi koledzy, czekasz na nowe wyzwania?
Mm, trochę jestem ciekawy pójścia do następnej szkoły, do liceum dokładnie. Mm, nowych kolegów, znajomych, więc tak.
W jakim wieku pani ma dzieci?
trzynaście lat córka.
Ja również, trzynaście lat.
Czekała pani, pani y, na powrót do szkoły? Pani bardziej czy dziecko?
Dziecko bardziej. Nie mogła się doczekać. Naprawdę dzisiaj tak, dzisiaj bezproblemowo wstałam po prostu jak nigdy w życiu. <laughs> Naprawdę, tak.
Początek roku szkolnego, czekała pani na ten dzień?
Z utęsknieniem, przy czym wydaje mi się, że chyba bardziej tak naprawdę czekały nasze dzieciaki, tak? Ten czas, kiedy przebywały w domu, był czasem dosyć wyjątkowym, takim rodzinnym, ale niestety relacyjnie, jeżeli chodzi o młodzież szczególnie, a mam dzieci w takim wieku też, no dało się odczuć tak ten brak relacji z rówieśnikami, także stęsknione były bardzo nasze dzieciaki powrotu.
Czekał pan na powrót dzieci do szkoły?
Tak, oczywiście czekaliśmy, a najbardziej czekały same dzieci na, na powrót do szkoły. Mo- moje dziecko dzisiaj już się obudziło wcześnie rano i czekało, kiedy już będziemy szli.
A w jakim wieku ma pan dziecko?
Do trzeciej klasy wtedy, w tej chwili chodzi.
I takie zadowolone z powrotu do szkoły?
Tak, bardzo zadowolone, bo czekało na spotkanie z koleżankami, z kolegami, z nauczycielami. No i w końcu zaczyna się coś dziać, a, a nie tylko wakacje i siedzenie w domu.
Pan pewnie też czekał na powrót do szkoły.
No, tutaj już niekoniecznie, ale na pewno coś będzie, dziecko się będzie uczyć, dziecko będzie chodzić, będzie zajęcie i będzie zdobywać wiedzę.